Bramkarz, jak wam idzie na turnieju? Z jakiej drużyny jesteś?
Z S P sześć.
Jak wam idzie na tym turnieju?
Dobrze.
Ile macie wygranych, przegranych? Ile wpuściłeś bramek, a ile obroniłeś?
Dwie wpuściłem, nie, trzy wpuściłem, a strzeliliśmy dziesięć albo jedenaście, dziesięć albo jedenaście.
Chyba dużo, jak tak dużo. No to... Czyli ćwierćfinał będzie. Jak wam idzie?
Tak.
Jak wam idzie na turnieju? Które myślicie, że będziecie mieli miejsce?
Pierwsze.
A jak wam poszło do tej pory? Będziecie w ćwierćfinałach?
Słucham?
Będziecie w ćwierćfinałach?
Tak.
Tak? Ile mieliście wygranych, ile przegranych?
Wszystkie. Wszystkie wygrane.
Jak wam idzie? Jak wam poszło?
Dobrze. Dobrze. Zapraszamy do naszej szkoły S P pięćdziesiąt jeden w Gdyni. Tylko najlepsze. Sala sensoryczna, wszystko. Nasze wspaniałe panie. Wspaniałe panie, proszę na nie przybliżyć.
Proszę bardzo. To jakie miejsce będziecie miały?
Polecam.
O jakie miejsce będziecie walczyć?
Pierwsze!
Z kim gracie, panowie?
Z Nowym Dworem.
Jaki będzie wynik, jak myślisz?
osiem zero dla nas.
Dla was? A jak oceniacie poziom turnieju?
Dobry. dziesięć na dziesięć.
A o które miejsce będziecie walczyć?
E, o pierwsze walczymy.
Ale mówiłeś, że przegraliście już, że odpadacie.
Nie, nie odpadamy. A ja ten pana kojarzę z tamtego roku.
Ja ciebie tak samo, dlatego znowu się muszę na duchu podnosić, widzę. No, to jak dalej się przewidujecie? Z kim będziecie grali, jak myślisz?
No teraz myślę, że będziemy grali z y, kimś z boiska numer y, trzy pewnie.
No i brawo, to idź się cieszyć dalej, idź się cieszyć, bo i wiary trochę więcej.
No. Jest, tak jest!
Sytuacja wygląda z tym meczem.
Dobrze.
Wygrywacie?
Tak.
A jaki jest wynik?
dziewięć dwa. dziewięć dwa.
To bardzo mocna drużyna od was jest.
Tak.
A powiedzcie mi, z kim myślicie, że będziecie miały półfinał? To już finał będzie, tak? Nie, półfinał.
Jeszcze nie wiem. Tak. Nie wiem.
A z kim byście chciały grać?
Yy,
Z kimś mocniejszym czy z kimś słabszym? No jak ze słabszym?
słabszy.
To się nie sprawdzicie wtedy.
Mocniejszy.
Mocniejszy, nie?
Siedem albo, nie, siedem albo osiem.
Z kim myślisz, że będzie, będziecie grały w półfinale?
Nie wiem, ale jeśli dostaniemy się do finału, to myślę, że z takimi, którzy mają szare, szare koszulki, bo y, wygrali z nami i są bardzo, bardzo dobrzy.
A o które miejsce będziecie walczyć?
No pierwsze, tak jak każdy.
No i... Jak wam pójdzie?
Dwa, jeden, zaczynamy!
Jak wam poszło?
Wygrana.
Z kim gracie?
Teraz z Sarką.
I to już finał.
Z Gdynią.
I kto wygra?
My. My.
A ile?
pięć do zera.
Tak myślicie? Oni są ciężcy.
Tyle ile strzelimy.
Tak, pięć do zera.
Tyle ile strzelimy.
Brawo.
Trzeba być pewnym siebie, panowie.
Motywacja, damy radę i lecimy.
Dokładnie, tak jest, tak jak mówisz. A tobie gratulacje za to bronienie, kurczę, bo bardzo dobrze ci poszło.
Majster.
Właśnie.
Jak oceniacie bramkarza?
Do dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, dziesięć na
dziesięć na dziesięć, nie?
Albo nawet sto na dziesięć.
No, dziesięć w finale. M V P bramkarz.
Dziewczyny, mamy tu już finał, nie? Jak wam idzie?
Fajnie. No fajnie, jest jeden jeden.
jeden jeden.
Możli, możemy dostać e, tego, bilet do Warszawy.
No i dobra, a myślicie, że dostaniecie?
No.
Mamy nadzieję. No, jest słabo już.
Jak jest słabo?
Przegrywamy.
Przegrywacie.
No, ale mamy jeszcze jeden karny do strzelania.
I karny strzela bramkarz.
No.
Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Jedziemy do... Na te boisko i już chcemy wygrać to.
Dokąd?
Dostaniemy ten puchar, walczymy do końca.
A jak tego bramkarza w końcu możecie ocenić? Dobry?
Bardzo dobry.
Bardzo.
Najlepszy, jaki widziałem na świecie.
Brawo.
Mamy najlepszych też trenerów.
My po turnieju U dziesięć Tymbark Cup. Jak można go opisać? Po pełno emocji na pewno.
Na, na pewno, na pewno finały były szczególnie emocjonujące, bo tam wynik na żyletki i praktycznie w ostatnich minutach padały bramki. E, może tak, może u chłopców nawet nie wygrali, nie wygrała lepsza drużyna, ale właśnie taka piłka, że troszkę bardziej skuteczna. Także naprawdę, naprawdę miło się na to patrzyło. Pogoda dopisała, wszystko było doskonale.
Czyli wśród tych małych chłopców kryją się cały czas talenty.
No ja już się śmieję, bo teraz ja jeżdżę jako ten opiekun kadry z ramienia P Z P N-u, to już właśnie coraz więcej chłopaków jest, co przeszło właśnie przez, przez Tymbarka, także jest to fajne rozpoczęcie kariery i na pewno ja widzę zresztą te drużyny, które tu już raz były, to już te szkoły przyjeżdżają ciągle, w tym roku mieliśmy chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt zespołów więcej, bo, bo, bo to jest tak fajnie zorganizowane, fajna impreza, jeszcze pogoda dopisze, to, to można powiedzieć perfekcja.